Oddaj Sandrę.
Nie kobiet w ciąży? Przepraszam, ale nie jestem w ciąży.
Sprzedam Sandrę za 2,5 tysiąca złotych. I mi podpiszecie, że kurwa, że mi nie zwrócicie za tydzień. Bez zwrotów. Za 2,5 koła to raczej uczciwie, nie, misiu? Za ile ty byś mnie sprzedała?
Pieniądze daj, sama se pójdę.
A ile masz?
No dawaj te 2,5 koła.
Masz. A 2,5 koła?
No.
Ale to ja wtedy tracę, a nie zyskuję.
Ale i tak stracisz.
Da. Co stracę?
No to, że komuś innemu dasz, a tak to ja zyskam i ty zyskasz i se pójdziemy. Ja se pójdę.
Ale ja nic wtedy nie tracę, ja zyskuję 2,5 koła. To jest jak sprzedawanie rzeczy na OLX-ie, których nie używasz.
Nie, tracisz 2,5, tracisz 2,5 koła.
No nie, bo on mi daje, on mi za ciebie płaci.
Aha.
Od siebie mogę ci dać 5 dych. Chuj, niech stracę. 7. 9 nawet.
To nawet mi na paliwo nie starczy.
Masz jeszcze dychę.
Bo jeszcze tego złoma zabiorę, nie? Ze sobą.
No tak, to tego złoma tak.
No, to zajebiście, to worth it.
Nawet ci go ten.
To zatankuj do pełna.
Zatankuję. I stówka.
Dobra, to 4 stówki.
Co?
Do pełna.
Dam ci blika.
Nie ufam ci.
Widzicie? I tak to jest właśnie. Człowiek się nigdy nie pozbędzie.